Z Ewangelii według świętego Mateusza. Przypomnijcie sobie lilię na polu, jak rosną. Tradycyjnie przyjmuje się, że ten fragment ewangeliczny dotyczy opatrzności Bożej. Tego, żeby o nic się nie troszczyć, bo Bóg zatroszczy się o nas. Kiedy jednak widzę dzisiaj Jezusa, który w skupieniu przypatruje się liliom, który, mówiąc może trochę przesadnie, patrzy, jak lilie rosną, który przypatruje się temu rozwojowi lilii, który zauważa delikatne zmiany między lilią w pączku a powoli rozwijającym się kwiatem. Kiedy widzę Jezusa tak skupionego na pięknie natury, to myślę o tym, że Jezus chciał nas także nauczyć tego, jak odpoczywać, jak kochać świat, jak kochać to, co wokół nas, jak to podziwiać i jak z tego czerpać. Ten świat, który jest wokół nas, jest taki piękny, żebyśmy byli mądrzy, bo mądrość przekuwa się w piękno. I bardzo Wam życzę, żebyśmy się nauczyli wszyscy odpoczywać tak jak Jezus. Zadziwieni pięknem świata, zapatrzeni w to, jak rozkwita lilia, zachwyceni Bogiem, który to stworzył. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i serdecznie zapraszam na jutro.